Do tej pory miałeś okazję dowiedzieć się, czym są mapy myśli, zobaczyłeś przykładowe mapy myśli, zobaczyłeś też, w jaki sposób tworzyć mapy myśli z myślą o różnych kontekstach, w zależności od różnych potrzeb i celów. Chciałbym podzielić się z Tobą swoją refleksją na temat tego, dlaczego mapy myśli działają i co sprawia, że możemy mówić o zaletach map myśli i o korzyściach płynących z ich stosowania na co dzień. Korzystając z map myśli i notując w ten sposób, dużo łatwiej możesz dodać nowe informacje. Nie musisz wciskać pomiędzy jakieś dwa zapisane punkty czy pomiędzy linijki tekstu, tylko dowiązujesz kolejną gałąź do już istniejącej. Dużo łatwiej zapamiętujesz informacje przedstawione w ten sposób, jeśli mapa myśli jest kolorowa, jeśli zawiera tylko kluczowe hasła, a jeśli dodatkowo ozdobisz ją jeszcze swoimi obrazkami, swoimi grafikami, sama mapa myśli będzie jednym wielkim obrazem, który jeśli tylko poświęcisz trochę czasu, żeby się z nią zapoznać, żeby ją zrozumieć, dużo łatwiej zapamiętasz, dużo łatwiej odtworzysz te informacje w przyszłości, jeśli będziesz miał taką potrzebę. Z mapą myśli dużo łatwiej dokonasz powtórek materiałów. Jeśli zanotujesz sobie w ten sposób kluczowe informacje, których chcesz się nauczyć, tylko te najważniejsze, nie stracisz czasu, który jest potrzebny na przedarcie się przez jakieś bardziej obszerne teksty. Dużo szybciej zapoznasz się z treścią mapy, dużo szybciej powtórzysz, dużo szybciej i dużo, dużo łatwiej ogarniesz to, co masz do ogarnięcia. Ogarniesz zarówno całość jakiegoś zagadnienia, jak i jego poszczególne elementy. To jest też kolejny atut map myśli. Wspominałem o tym na początku. Mapa myśli jako narzędzie sprawia, że twoja lewa i prawa półkula łączą się razem po to, żeby pomóc tobie w realizowaniu twoich celów. Ta analityczna część twojego mózgu w połączeniu z wyobraźnią, z tą bardziej kreatywną stroną twojego mózgu współpracują ze sobą i są tak samo wykorzystywane do pracy. Korzystając z map myśli oszczędzasz czas potrzebny na zapisanie informacji, na wyszukanie tych najważniejszych dla ciebie w danym momencie informacji, odczytanie, zapamiętanie tych informacji, przypomnienie sobie tego, czego szukasz. Tak jak wspomniałem wcześniej, nie musisz przedzierać się przez jakieś obszerne teksty, masz mapę, od razu wiesz, co jest najważniejsze, wiesz, które informacje, które kategorie są tymi głównymi i szukasz w ten sposób, przechodząc od ogółu do bardziej szczegółowych informacji. Oszczędzasz też swoją energię potrzebną do wykonania tych wszystkich czynności, masz dużo więcej spokoju w związku z tym. Mapa myśli poprzez swoją otwartą strukturę jest niczym nieograniczona. Ma bardzo dużo początków dla nowych skojarzeń, dla nowych idei, dla nowych pomysłów. Możesz ją rozwijać, mogą pojawiać się nowe skojarzenia i mapa myśli kolejnymi skojarzeniami zadziała jak wyzwalacz dla nowych nowych zagadnień. Jest niczym nieograniczona. Masz przed sobą zarówno obraz całości jakiegoś zagadnienia, jak i obraz poszczególnych elementów, szczegółów. Widzisz las i widzisz pojedyncze, pojedyncze drzewa. Od razu widzisz to, co jest ważne, od razu widzisz to, co jest kluczowe, jeśli chodzi o temat, którego mapa dotyczy. Biorąc pod uwagę to, co powiedziałem wcześniej, takie są moje doświadczenia i takie są moje przekonania na temat wykorzystania map myśli. Wykorzystanie tej techniki sprawia, że jestem dużo lepiej skoncentrowany na tym, nad czym w danym momencie pracuję. Pracuję dużo bardziej efektywnie. Wybierając spośród zagadnień, które mam do zrealizowania w danym czasie, to, które jest dla mnie w tym momencie najważniejsze, mogę odrzucić całą resztę, skupić się wyłącznie na nim, pozwolić mu się rozwijać też w różnych kierunkach, jeśli to jest moim celem.